Czasem coś, co rośnie obok nas, potrafi naprawdę zaskoczyć. Właśnie teraz, na przedwiośniu, w ogrodzie zaczynają wychylać się młode pędy hosty. Niby roślina ozdobna, znana z pięknych liści, ale mało kto wie, że w tej swojej pierwszej wiosennej fazie hosta może trafić prosto na talerz. Młode, zwarte pąki smakują zaskakująco delikatnie, trochę jak szparagi, trochę jak młoda fasolka, ale z czymś jeszcze. Takim świeżym, nieoczywistym akcentem, który sprawia, że chce się sięgnąć po kolejny. Można je delikatnie podsmażyć na maśle z odrobiną czosnku, ugotować na parze albo dodać do sałatki. Nawet na surowo są smaczne i chrupiące, dają radość z jedzenia czegoś, co jeszcze niedawno było częścią naszego ogrodu. Nie każda hosta smakuje tak samo, wiele zależy od miejsca, w którym rośnie i od konkretnej odmiany rośliny. Jedne mają delikatny, lekko słodkawy posmak, inne bardziej wyrazisty, pikantny i ziołowy. Najlepszy moment na zbiór to właśnie teraz, gdy młode pędy przebijają się przez ziemię. Są wtedy bardziej soczyste, zwarte i chrupkie. Gdy rozwiną się w liście, stają się już mniej delikatne, bardziej włókniste i tracą swój wyjątkowy smak. Hosta to jedno z ogrodowych zaskoczeń, które przypominają, że natura ma wiele do zaoferowania, jeśli tylko patrzymy na nią z ciekawością. A może ty próbowałeś hosty w kuchni? Może masz swój ulubiony sposób jej przygotowania? Daj znać, z przyjemnością poczytam.